Dwójce dzieci. Pionierską operację w Centrum Zdrowia Dziecka wykonano niespodziewanie, nawet dla rodziny jednej z pacjentek, ośmiolatki. Dziewczynka była kwalifikowana do rodzinnego przeszczepu, a mający być dawcą ojciec dowiedział się o operacji córki na kilka godzin przed zabiegiem. Marek Nowicki.
Z profesorem Piotrem Kalicińskim spotykamy się na oddziale intensywnej terapii Centrum Zdrowia Dziecka. Właśnie przygotowuje się do kolejnej operacji. Wczorajszą zakończył o północy. Polegała na pobraniu od zmarłego dawcy wątroby, podzieleniu jej na dwie części i przeszczepieniu dwójce chorych dzieci. Zabieg wykonywały trzy zespoły lekarzy. W pobieraniu pomagali chirurdzy ze szpitala przy ulicy Banacha w Warszawie.
To są dzieci, jedno w skrajnie ciężkim stanie, które czekało w takim trybie nagłym na przeszczepienie, zupełnie już umierające dziecko, i drugie w takim trybie bardziej planowym. Dzieci.
W jakim wieku?
Jedno 7, drugie 8 lat, ale to, które ma 7, to tak jak mówiłem, w ciężkim stanie, o masie ciała dziecka 3-4-letniego właściwie.
My dotarliśmy do dziecka starszego, tego w lepszym stanie, do Nikoli. Dziewczynka od dawna była przygotowywana do rodzinnego przeszczepu. Dawcą miał być ojciec. Profesor Piotr Kaliciński obawiał się, czy fragment wątroby od ojca nie będzie za mały, dlatego ostatecznie zdecydował o przeszczepie większego kawałka od anonimowego, zmarłego dawcy.
Niesamowite zaskoczenie. Dzień wcześniej mąż już pojechał do szpitala, już przygotowywali go do zabiegu, a tu się okazuje, że no niestety nie. <laughs> Znaczy niestety, może i dobrze, lekarze twierdzą, że takie wyjście jest dużo, dużo korzystniejsze. Zawsze jednak pozostaje mąż, który w razie czego może też, że tak powiem, wspomóc nas.
Na przykład wątrobą, gdyby doszło do odrzutu. Pan Piotr Lewarski, ojciec Nikoli, jest przygotowany na wszystkie okoliczności. Właśnie został wypisany ze szpitala na Banacha, gdzie miał mieć pobrany fragment wątroby. Od razu przyjechał do Centrum Zdrowia Dziecka, do Nikoli.
Ja to jakoś pozytywnie odbierałem, nie bałem się kompletnie o siebie, cały czas myślałem o córce.
Chirurdzy z Centrum Zdrowia Dziecka przeszczepiają wątroby już od 13 lat. W tym czasie w ten sposób uratowali życie ponad pół tysiącu dzieci. Przeszczep podwójny wymaga od lekarzy dużej staranności. W całym pobieranym organie muszą być zachowane wszystkie naczynia i drogi żółciowe.
Najważniejszą rzeczą jest to, że obaj biorcy otrzymali po połowie wątroby od jednego dawcy. No, taki zabieg pierwszy raz wykonywaliśmy w naszym ośrodku i pierwszy raz w Polsce.
Pierwszy tydzień po operacji jest bardzo ważny. Po nim będzie wiadomo, czy organizmy dzieci nie odrzuciły przeszczepu. Podwójny przeszczep wątroby wyznacza nowe kierunki i nowe możliwości polskiej transplantologii. Mówiąc krótko, teraz będzie można uratować większą liczbę chorych, także tych dorosłych. Marek Nowicki, Fakty.
Prezes Niemieckiej Federacji Boksu Zawodowego potwierdza